No hej, hej, witam, witam. No i szykuje się kolejna podmianka. Ale tu musimy trochę nademontować. Trzeba zdjąć karmniczek, żeby nie przeszkadzał, bo nie wiadomo, jakby ta chińszczyzna wytrzymała, kiedy by wpadła do wody. Ten poprzedni niemiecki mi wpadł dwa razy i, i przetrwał. Ta chińszczyzna nie wiem, czy by dała radę. <laughs> No, mogłoby być nietęgo. No, lampę też lepiej zdjąć. No i trochę poprzycinamy, bo tu widać już trochę tego jest. Chihirosa rozbroimy troszeczkę też, przeciwwagę zdejmiemy. Osłony też, bo jak go ją będę podnosił, to jeszcze mi się posuwałyby i byłby problem. A tak to nie będzie ryzyka, że gdzieś się zsuną, potłuką akwarium i tak dalej. No bo one tak zakładane, że mogą się suwać lewo, prawo bez problemu. No i lampę ziut do góry. Na haczyki to już tam pokazywałem kiedyś, jak ja to zrobiłem tymczasowo. Ale będę musiał to jeszcze przerobić na coś takiego docelowego, to podnoszenie lampy. Zastanawiam się jeszcze nad systemem, jaki tu wymyślić. Ale ten też jest wygodny. No, to lampa jest u góry. Zdejmiemy jeszcze zabezpieczenie od ściany, żeby tam mi ryby nie wpadały. No i tutaj z góry widać, że rośliny już się płożą co niektóre, jak pogostemon. Jak on ma? Oktopus. O, trochę go za dużo. Szybko urósł. W sumie niedawno go tydzień temu przycinałem, a jakoś tak mu się poszło szybko. To trzeba go będzie troszeczkę skrócić. No i dobrze, niech rośnie, przynajmniej trochę tego azotu, którego i tak tu jest dużo, powyjada. Tak, już poprzycinam, z, że tak powiem, z dużym naddatkiem, żeby już to mogło dłuższy czas odrastać. Ostatnio faktycznie przycięłem to tak nie za dużo. I dalej takie dosyć długie końcówki wsadziłem, a on bardzo szybko sobie dał radę i się rozrósł. No, teraz na pół wysokości zbiornika to myślę, że już mu tam z dwa tygodnie zajmie, zanim do tafli dojdzie. Miejmy nadzieję. <laughs> No. Założymy sobie wężyk na pompeczkę do spuszczania wody z akwarium.
O, wąż do łazienki. Podłączymy sobie zamiast skimmera. Odpalimy i woda lecieć powinna za chwilę. Jest, poszła. No i tak sobie będzie mogła teraz spływać. I tutaj będziemy widzieć, jak się zaraz poziom wody obniżył już. O, Piciu za mocno hałasuje, będzie można go przykręcić. Nie będzie chlapał, nie będzie hałasował. No i tak, co się da wyczuć gąbeczką. No trochę, trochę szorstkiego też tam było czuć pod gąbką. Generalnie lekko zielona szyba była, jak się patrzyło pod kątem. O i takie też były, jak widać, punkciki. Niedużo, no, tylko tutaj właśnie w dwóch miejscach, ale to tak podejrzewam, że to po miejscach, gdzie tabletkę sobie nieraz przyklejałem do szyby, żeby skarmić ryby. No i w tych miejscach, gdzie tabletki były przyklejane, to tak się jakieś tam gloniki rozwinęły. No ale tu skrobaczką sobie spokojnie damy radę i po problemie. No, wodę spuściliśmy mniej więcej tyle, ile potrzeba. Pi razy drzwi na te dwa moje baniaki nowe. Demontujemy to, zwiniemy i będzie można wziąć się za tą dżunglę całą. Tutaj jeszcze, o właśnie, przy samym szybie poskrobiemy, poskrobiemy, bo tam się zawsze robi tak zielono. W narożnikach też. No niestety za dużo tu różnych rzeczy w tej wodzie i ten glon ma z czego czerpać. Światła też nie żałuję tym roślinom. No i dlatego tak troszeczkę pewnie mu to pomaga. O, sorry, spać mi się już chce. No. Dobra, wygodna skrobaczka, nie powiem. Tylko zastanawiam się, jak to będzie z, z, z tymi ostrzami, jak się już stępi. Czy, czy to coś się da kupić na podmiankę i na wymianę. O, a tutaj no niestety znalazłem za późno, bo już taka suszka.
Chyba w nocy musiała wyskoczyć, bo już taka zrobiła się chrupka nawet. No i tutaj niestety, ale sporo glona na anubiasach. Trzeba te liście utylizować, żeby to anubiasek sobie ładnie chciał puścić nowe. No ostatnio tak więcej mikro zacząłem dawać, bo ja to tak jed-, pół do jednego, a teraz to już tak doszedłem do trzech Rumuna. No tak pod kątem U S A Gold, bo ona tam podobno mikro lubi. No to tak trochę zwiększyłem. Mam nadzieję, że to właśnie nie, nie zacznie mi pylić. No będę musiał obserwować, ale to tak dopiero tydzień czasu daję zwiększoną dawkę mikro. Znaczy zwiększoną, ona i tak nie jest jakaś duża jak na ten zbiornik, no ale zawsze więcej niż do tej pory dawałem. No miejmy nadzieję, że to roślinom pomoże, ale glonom nie. <laughs> O, tutaj widać jak zmniejszyłem światło wcześniej i, i nie wiem, czy z tego zmniejszenia światła te glony tak tu nie porosły. Dziwne, nie? Teraz zwiększyłem znowu tak do osiemdziesięciu procent z grosikiem Chihirosa. No i zobaczymy, może ta fotosynteza będzie jednak mocniejsza. No i nie będzie miało też co atakować tych anubiasów. No cholera, zobaczymy. Albo to, to że, że to lekarstewko na tego gupika lałem. Nawet nie wiem, gdzie on teraz jest. Czy on jeszcze dycha już, czy już się rozkłada gdzieś. Bo jak czyściłem mu ten kotnik, no to kurde, z siatki, że tak powiem, nie to, że wyskoczył, ale siatka mi się za głęboko zanurzyła i se wypłynął z tej siateczki. No już nie chciałem go drugi raz łapać, bo w sumie nawet nie wiedziałem, gdzie on jest, bo ja nie zauważyłem, gdzie on tam uciekł. Wypatrywałem go przez chwilę, ale już mówię, dobra, chciałeś do, do głównej, do, do głównego akwenu, to już se tam siedź, najwyżej dokonasz żywota tam, że tak powiem, w swoich warunkach, a nie w izolacji. No nie widzę go jakoś do tej pory, tak więc cholera wie, że albo gdzieś siedzi i odpoczywa w krzaczorach, albo już się przekręcił, no. Tutaj alternate też mi trochę zaszły glonami, też tam musiałem je trochę przerwać, poprzycinać, odświeżyć i posadzić na nowo.
No to światło takie fioletowawe, bo tutaj tu lampa trochę już tam zmieniała ubarwienie, bo mam teraz bardzo długi, godzinę, z półtorej godziny zmierzch i świt, no a przy tych zmierzchach i świtach to niestety te lampy nie trzymają ustawionej barwy, tak jak przy maksymalnym świeceniu i te kolory tak się zmieniają niestety. Ale co zrobić? No i ogólny taki względny porządek zrobiony. Można zacząć dolewać. Tutaj jeszcze takie będę próbował nowe zaciski na wąż kupiłem. Ciekawe, czy się sprawdzą, bo jednak te uchwyty do tej pory, co stosowałem, to one tak trochę słabo tą szybę łapią i, i czasami się tam zdarzało, że naprężenie, naprężenie węża potrafiło je przesunąć. No ale nie były drogie, to kupiłem. Podłączamy pompeczkę. O, pompeczka już w baniaku podłączona i odpalamy. Nawet za mocno powiem, za szybko ona pompuje. Jak ja tam się biorę nieraz za czyszczenie szyby, jakieś tam uporządkowywanie, coś w akwarium, to brakuje mi czasu, <laughs> bo za szybko ten baniak się opróżnia. Nawet mogłaby mieć wydajność dwa razy mniejszą i byłoby ok. Ale no niestety jej taka zaleta, że wchodzi ładnie w ten otwór do baniaka. No a moc jaką ma, taką ma i nic na to nie poradzę. Dlatego troszeczkę też rozpraszam ten strumień tym, tym mniejszym uchwytem. No i wtedy takich dziur nie robi w podłożu. Bardzo szybko to idzie z baniaczka do baniaczka, myk, myk. No mówię, nawet moim zdaniem trochę za szybko mogłoby, <laughs> mogłaby słabiej pompować. No ale piwka nawet nie zdąży się otworzyć i dwa łyki i kurde już jest baniak pusty. No i tutaj mineralizatora dolewamy i wszystkich tych innych chemicznych dziadostw, które ja zawsze stosuję, a więc wiadomo, witaminy, aminokwasy, uzdatniacz do wody, bakteryjki, o tutaj tam po troszeczku różnych bakteryjek do, dodaję, tam po dosłownie niecałe pięć mililitrów.
No, także zawsze dodawałem, jakoś nie robiło mi to kłopotów, więc dodaję nadal. <laughs> Czemu nie dodawać? No tutaj takie bakterie ciemniejsze, one mają ten rozpuszczać detytrus w podłożu. To są takie typu właśnie bakterie bardziej nie tyle do filtra, co do detytrusu. A to śmierdziuszek typowy. Mikrobel Lifta, to już po kolorze poznałem, bo on pod, w tej, pod tą lampą tak właśnie na różowo świeci. No. No i drugi baniak opróżniony. Można sprzęt zwijać. No teraz robota jest, przyznam, szybka, aż za szybka, <laughs> yy, łatwa i przyjemna. Chociaż to bieganie z wiadrami też nie było jakieś tragiczne. Zawsze to była jakaś gimnastyka. Teraz w sumie można powiedzieć, człowiek bardziej spięty, bo, bo nie nadąża za tym, za tym wszystkim. <laughs> No, grzałeczkę podnie-, trzeba było podnieść, bo już poziom wody wystarczający, żeby się nie przegrzała. Tutaj już nie pamiętam coś, ja tu dolewam, co to takiego jest. A, to jeszcze chyba y, jedne bakterie, których nie dolałem wcześniej, a tu P O cztery prawdopodobnie, skoro tak dużo, to dolewam. Bo taki kieliszek to, to P O cztery prawdopodobnie. Ciemno u mnie to zawsze można dostać. Myślę, że dolać i myślę, że i u większości akwarystów te P O cztery znika. A po podmiance tym bardziej to w ciemno można dolać. No i co? Gąbeczkę podmienimy sobie na świeżą, nową. O, na zasysie sobie siedzi gąbeczka i zapewniam, nie psuje to pompeczki w moim kubełeczku. Nie ma, nie ma na to szans. No i widać, że kubełek sobie wystartował. Praktycznie nie ma różnicy w strumieniu przed podmianą gąbki i po podmianie. Także gąbka najdrobniejsza z możliwych, ale przepustowość ma bardzo dobrą. Na tydzień czasu spokojnie starcza i co tydzień przy podmiance, jak, jak podmieniam, to praktycznie nie robi to różnicy w przepływie wody przez filtr. No i jak zwykle tradycyjnie ciutkę trzeba jeszcze dolać wody z R O.
Prosto, bezpośrednio, tam centymetr mi zabrakło do, do wypoziomowania. Gąbkę wyrzucamy. Lampę można z powrotem w dół. Przeciwwagę zakładamy. Przeciwwagę dla tych osłon, które zaraz założę. O, teraz cyk. Cyk i dzięki temu lampa sobie wisi poziomo i nie trzeba czterech osłon kupować. Zabezpieczenie zakładamy z powrotem na tył zbiornika, żeby tam sobie ryba jak wyskoczy, to żeby po tym się ześlizgnęła. Kontrolnie T D S-ik sprawdziliśmy. Aczkolwiek ten T D S tutaj teraz to nie jest miarodajny, bo ja tam różnych specyfików ostatnio dolewałem właśnie tego lekarstwa. Między innymi, w zasadzie to tylko to lekarstwo, no. A tu już nie pamiętam nawet, co to dolałem na koniec. A, teraz to lekarstwo dolałem właśnie jeszcze na tego yy, gupika. A ponieważ już kończy mi się butelka, to już doleję to do końca, niech to posłuży jako profilaktycznie na wszystkie ryby, bo to tak też można stosować. No jeszcze, jeszcze jeden, na jedną dawkę mi zostało, czy nam góra dwie, bo to po dziesięć mililitrów na dwieście litrów ja to leję. To jest taka dawka nie tyle lecznicza, co bardziej zapobiegawcza. I to jest naturalny środek, żadna chemia i tak dalej. Jakby ktoś tam się chciał bulwersować. <laughs> Wszystko tak jakby ziołowe. No i na koniec nagroda dla rybek za ten stres podmiankowy. Mrożoneczka, z siateczki sobie leci cyklopik. No i one tam aż, jak widać, szaleją. Ciężko mi znaleźć mrożoną karmę taką odpowiednio, gradacji odpowiedniej, bo cyklop jest za drobny, widać tu taki pyłek, to gupiki, coś tam, takie neonki, jak se to dziubną, to jeszcze ten się najedzą, ale resztę ryb to cyklopem ciężko, żeby się tam objadły. I nie mogę znaleźć takiej, takiej karmy mrożonej, która by miała taką jakąś właśnie, nie za duże, żeby to były kawałki, ale nie tak małe jak ten cyklop. Nie wiem, jakby ktoś miał pomysła, to doradźcie, jakie ustrojstwo mrożone kupić. Tej Ocean Nutrition firmy, bo ja tylko te, te, jak mrożonkę, to tylko tej firmie ufam, żadnym tam polskim czy chińskim innym takim wynalazkom. Tutaj wrzucam kostkę, bo one są mrożone jakimś tam gazem, tym już nie pamiętam jakim. I naprawdę nigdy żadnych problemów. Nie trzeba tego rozmrażać, płukać pod kranem i dopiero dawać. Bardzo bezpieczny pokarm. No i jak widać, rybom też pasuje.
No i w zasadzie już po robocie. Podmianka zaliczona. To dzięki. Pozdrawiam. Hej, hej, tymczasem.